Każdy na tym świecie szuka jakiejś formy wolności. Każdy, drodzy przyjaciele, na tym świecie angażuje się w jakieś coś, gdzie wydaje mu się, że to coś jest pewną formą wolności. Jedni stają po stronie LGBT, drudzy stają po stronie jakichś ruchów narodowościowych, inni stają po stronie jakichś ruchów religijnych. Coś wam powiem, nie jestem chłoptasiem z pierwszej łapanki. Przez to życie przeszedłem bardzo ciężkim krokiem i leżałem niejednokrotnie na dnie. Powiem wam tak, widziałem w życiu bardzo wiele, ale dzisiaj mogę wam powiedzieć, co w tym życiu ma znaczenie. Powiem wam tak, kiedy przychodzisz tutaj i walczysz o jakąś wolność, kiedy bierzesz udział w jakimś ruchu, który jest ruchem walczącym o jakąś wolność, to ja ci powiem tak, czy czujesz się wolny, wiedząc, że przyjdzie dzień, w którym umrzesz? Nie czujesz się wolny i ja się tak nie czułem. Ja w swoim życiu prowadziłem przestępcze działalności. Byłem zwykłym handlarzem narkotyków. Jeździłem do krajów trzeciego świata, żeby kręcić lewe interesy. Dobrze się bawiłem. Pogrywałem sobie w tym życiu i myślałem, że w nim chodzi tylko o zarabianie pieniędzy, o to, by być kimś, o to, by przynależeć do jakichś struktur mafijnych. Myślałem, że to w życiu ma znaczenie. Olewałem z góry religię, olewałem z góry wszelkie formy ludzkich przynależności do jakichś grup. Myślałem, że jak znam kozaków, to jestem kimś, ale wiecie, jak bardzo się myliłem? Myliłem się! Wychowany w tym kraju, wychowany na tym świecie, jako człowiek, który nigdy nie wiedział, gdzie tak naprawdę idzie, postanowiłem, że dowiem się, co jest prawdą. Ja w swoim życiu podjąłem pewien krok, który był krokiem najważniejszym, a najważniejszy krok, który powinieneś podjąć i ty, i każdy z was, i każdy, który się czuje, tak naprawdę stoisz tutaj i czujesz się ważny, ale jesteś zagubiony. Wiesz dlaczego? Bo nie podjąłeś takiego kroku jak ja. A takim krokiem, który ja podjąłem, jest to, że na własną rękę powiedziałem, znajdę tego Boga, o którym słyszałem, odnajdę Go i dowiem się, kim On jest, bo wiedziałem, że w tym Bogu jest wolność. Mówi się na tym świecie Bóg, honor i ojczyzna. Tak się mówi, prawda? Ale jakie te słowa mają wartość? Powiem wam tak, Bóg ma wartość tylko wtedy, kiedy zechcesz Go poznać, kiedy się prawdziwie do Niego przyznasz i kiedy ogłosisz Go Panem i Zbawicielem. Kiedy uwierzysz w to, Że On 2000 lat temu poniósł za ciebie karę, abyś ty nie musiał iść do miejsca, które wiecznie trwa, a które nazywa się miejscem totalnego oddzielenia od Boga. Miejsce, gdzie już nie będziesz miał szansy na podnoszenie swojej flagi i na wyznawanie swoich niepodległościowych definicji. W miejscu, gdzie nie masz już żadnej szansy. Powiem ci tak, ja w więzieniu w 2014 roku powiedziałem: Boże, jestem skończony, ratuj mnie, bo jestem tylko narkomanem i przestępcą. Przyjdź do mojego życia. Ja wierzę w to, że umarłeś na krzyżu Golgoty za mnie. Ja wierzę w to, że mnie uratowałeś. Ja wierzę w to, że przyszedłeś na tą ziemię, aby uratować każdego człowieka. Wiecie co? Kiedy ja wyznałem tak słowami, kiedy ja prawdziwie powiedziałem, że chcę Jezusa w swoim życiu, On wtedy do mnie przyszedł i On wtedy zmienił moje wnętrze. Stałem się nowym człowiekiem. Stałem się człowiekiem, który znienawidził grzech. Stałem się człowiekiem, którego wnętrze się totalnie zmieniło. Rozumiecie to? Kiedy jesteś w tym świecie i żyjesz zasadami tego świata, wyznajesz te reguły gry. Byłem przestępcą i cieszyłem się, że nim jestem. Cieszyłem się, kiedy sprawiałem krzywdę ludziom, ale kiedy ja to zrozumiałem, zawołałem do Boga, powiedziałem: przyjdź do mnie, Jezus, dziękuję Ci za to, że ja mogę do Ciebie zawołać. Dziękuję Ci za to, że ja mam szansę jeszcze na tej ziemi, aby do Ciebie zawołać i uwierzyć i stać się wolnym. I ja się wtedy stałem wolny, jak w Niego uwierzyłem. Drodzy przyjaciele, jestem tutaj po to, ponieważ widzę z pozycji człowieka, który poznał Boga, widzę tragedię ludzką, widzę tragedię ludzką, a tą tragedią jest to, że człowiek tutaj za życia nie zdaje sobie sprawy, że jest skazany na porażkę, nie zdaje sobie sprawy, że bez Jezusa nie jest w stanie nic zrobić w tym życiu, aby stać się kimś innym. Nie, proszę pana, to jest zgłoszona ewangelizacja. Drodzy przyjaciele, drodzy przyjaciele, jesteśmy tutaj po to, aby przekazać wam prostą prawdę o tym, że jest szansa tutaj za życia na tej ziemi, aby pojednać się realnie z Bogiem. I nie mówimy wam o jakiejś religii. Nie mówimy wam, drodzy przyjaciele, o jakimś systemie, do którego trzeba przynależeć. Mówimy wam o tym, że jeżeli nie wybierzesz Jezusa, tego, który cię zbawił i tego, który dał ci życie, jeżeli ty go nie wybierzesz, nie staniesz się obywatelem nieba tutaj za życia na ziemi, to masz porażkę i idziesz do piekła i nic nie jest w stanie tego zmienić. Ludzie, Macie tutaj jeszcze szansę na tej ziemi, aby narodzić się na nowo, aby uwierzyć w tego, który zwyciężył za was. Macie jeszcze szansę na ziemi. Jeżeli wybierzecie tą szansę, staniecie się nowymi ludźmi, tak jak i ja stałem się nowym człowiekiem. Tak jak i ja stałem się nowym człowiekiem. Moja natura się zmieniła. Moje serce się zmieniło. Idę do nieba i dzisiaj wiem, że kiedy umrę, idę do nieba, bo jestem narodzony na nowo, bo została zapłacona za mnie cena i za was została też zapłacona cena. I macie szansę jeszcze dzisiaj stać się nowymi ludźmi, jeśli tylko podejmiecie decyzję.